Cześć Wam, to ja TMR i dzisiaj przychodzę do Was z mega, mega szybkim takim unboxingiem. Mianowicie dostałam prezencik od Ali, którą serdecznie pozdrawiam. No i akurat jeśli to oglądasz, to na pewno już wiesz, że wysłałam Tobie już te case'y na telefon. Bo właśnie, tak jak mówiłam ostatnio, Ala kupiła 3 za 2% tego zapłaciłam, plus jeszcze jakieś, ile to było? Czekajcie, 8, 9, 3, no to 7 case'ów miała też w prezencie ode mnie. Zresztą też się mega, mega szybko na to zdecydowała. A tutaj mam, ja przepraszam, że trzymam w ręku, ale no. Tutaj mam poidełko dla gryzoni, z czego akurat dla chomika to się nie przyda, bo ja i jednego, i drugiego będę z misek poić, że tak powiem, ale dla myszek myślę, że będzie w sam raz. Zaraz zobaczymy, jakie to jest duże, bo nawet nie wiem, wiem, że jest żółty chyba. A, to jest coś takiego. Plastikowe, tak. Takie małe, śliczne poidełeczko z myszką. <laughs> No to akurat będzie dla myszek wtedy. No i tutaj jest fajne montowanie do klatki razem z tym, bo we wcześniejszym, który dostałam, no to nie miałam tego mocowania, był tylko taki jakby drucik, a drucik mi się akurat do akwarium nie przydał. Ja na rzep przyczepiałam do szyby, rzep rzemieślniczy. Przemysłowy. <laughs> Rzep rzemieślniczy, o nie, rzep przemysłowy. No a że do myszek myślę, że będę miała akurat klatkę, bo w sumie jeszcze nie wiem jaką, bo myślałam w sumie albo żeby trzymać w samli, to też by się to nie przydało, chyba żebym dziurę jakąś tam zrobiła. Albo żeby trzymać na przykład w czym? Szybko, w klatce, ale takiej jakby plastikowej, z tylko u góry z taką kratką, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Znaczy one są małe, więc to by było na jednego, samczyka ewentualnie. No, a tak to myślałam nad bobem ogólnie, żeby kupić boba dla myszek. W sumie nie wiem, czy tam będzie dobre odstępy między prętami, muszę sobie jeszcze poczytać, jakie one muszą tam mieć. No i tutaj ono jest takie w sumie bardziej pomarańczowe, bym powiedziała. Tutaj mamy dużo folii bąbelkowej, za co mega dziękuję, bo mi się przyda. No i super pudełko do wysyłania customów. No i przypominam, że mam na sprzedaż jeszcze 3 customy, a że one w ogóle nie chcą mi iść, bo pewnie już wszyscy kupili prezenty na święta, że tak powiem. Są te dwa, tam oczywiście klacz anglo-arabska ze Schleich oraz kucyk szetlandzki ze Schleich, oba wycofane, perełki. A tam w tym sweterku u góry jest ogier fryzyjski z Mojo. Go pokazywałam na wcześniejszych odcinkach, ale niestety no teraz no nie mogę go wyjąć, więc na zdjęciach ewentualnie mogę podesłać.
No i tak, ogólnie obniżyłam ceny dość sporo za nie i przy szybkiej decyzji wysyłka jest na mój koszt, więc to jest tylko oferta, że tak powiem, czasowa, jeśli chodzi o tą wysyłkę. Więc jeśli chcecie zapłacić mniej, bo jednak wysyłka to koszt 15, tak do 20 zł. Jeśli nie chcecie tego płacić, to ja mogę wam to opłacić, z czego customy są tańsze niż były wcześniej, bo po prostu chcę się ich pozbyć dość szybko. Bo mam już za dużo tutaj koni, które mi stoją i czekają, że tak powiem. No i wczoraj ogólnie jeszcze robiłam troszeczkę tego konika na moldzie Duende. O, tak, zrobiłam mu palenie, z czego ono mi tak średnio wyszło, ale Julia nie narzeka. Oraz dwie warstwy farby na szyi. On oczywiście będzie jeszcze robiony. Muszę tak z dwie warstwy jeszcze położyć tego koloru tutaj. I potem jeszcze wycieniować oraz ogon. I to w sumie będzie tyle. On będzie sobie musiał troszeczkę odstać i koniki będą gotowe do wysłania. A także wczoraj jeszcze sobie tutaj przygotowałam już podcienie Alejandro. On już z tego co widzę, tak, jest gotowy, już się nie klei. Więc jest normalnie gotowy do wysłania, do cieniowania, z czego robiłam mu wczoraj żyły, ale nie widzę już żadnej. O, tutaj trochę na zadzie ich widać. Ojej, no słabo. Męczyłam się nad żyłami, a tu dupa, nie ma prawie ani jednej. O, na klatce piersiowej trochę widać. Patrzcie. O. I na pysku. O, to dobrze, że na pysku widać troszeczkę z jednej strony. Super. No, także niedługo będę się brała za jego cieniowanie. A dzisiaj mam jeszcze zamiar zrobić troszeczkę z nim porządek, bo on miał mi wyschnąć, znaczy utwardzić się i się utwardził, ale dalej się troszeczkę klei, tak delikatnie. A no już tydzień schnie, więc no już musiałam najwidoczniej spryskać na w sensie za dużo na jeden raz i po prostu się klei, ale to na spokojnie, to wystarczy zrobić werniksem i przestanie się kleić, bo tak dużo z takimi koniami dużo miałam, ale nie wiem od czego to zależy, czasami się kleją, czasami nie, w sensie po wyschnięciu ta farba. No, oczywiście on nie brudzi ani nic, nie? I tak, ja dzisiaj go zrobię jeszcze białą farbą, to tutaj już w ogóle będzie matowy. No i ja go wycieniuję ładnie, zrobię werniksem i konik jak nowy. Ja mogę zamiar zrobić albo myszatego, albo karodereszowatego, ale jeszcze zobaczę, może wyjdzie całkiem co innego, znając mnie. I tego może dzisiaj pocieniuję, ewentualnie, chociaż to też by się przydało. Ona już stoi i czeka dość długo, ale jakoś nie mam na nią weny akurat. No i to by było w sumie na tyle. Ja Ci, Alu, bardzo, bardzo dziękuję oczywiście za prezencik, bardzo miły zresztą. Bo ja takie, że tak powiem, praktyczne prezenty mega, mega szanuję, bardzo lubię, ponieważ lepiej jednak dostać coś, co się przyda, coś, co po prostu, no wiadomo o co chodzi.
Coś przydatnego i praktycznego niż coś, co ma potem leżeć i zalegać szafki, nie? Tak samo jak od rodziców na urodziny dostałam w sumie mega praktyczną rzecz i bardzo się z tego cieszę, bo tak to bym sama sobie musiała kupić, <laughs> mianowicie dostałam mini żelazko i mini deskę do prasowania. <laughs> Like, lubię to, ale serio spodobało mi się, no bo to jest przydatne, nie? Niedługo na studia wyjeżdżam, no i to do samochodu i się zmieści, no i na jakieś inne wyjazdy się zmieści, super, naprawdę super sprawa, bo to żelazko jest takie, no takie malusie, no tak można złapać, a ta deska też jest mega, mega malutka, normalnie w szafie sobie wisi. No i kalkulator, który w sumie nie ten, bo kupiłam sobie taki sam, tylko inny kolor. Ja tu mam popcorn pokitrany po szafkach. O, tutaj jest tam. Sorry za syf, ten taki identyczny. No. No i może jak dzisiaj skończę coś malować, mam na myśli tego trada, no to oczywiście nagram filmik, żeby wam go pokazać, się nim pochwalić, bo mi osobiście się podoba. No. Ale nie wiem, czy nagram. Zależy, jak mi to wyjdzie wszystko, nie? No. No i jak widzicie, tutaj mam, <laughs> że tak powiem, teksty literackie omawiane w czasie nauki liceum. Jest 118, słuchajcie, pozycji tutaj, wszystkich. To są 4 kartki. I tutaj jeszcze jedna pomiędzy tym. O. I na razie zrobiłam 18 wczoraj. Przerobiłam, w sensie... Czyli cały antyk. Mianowicie przeczytałam wszystkie i te całe teksty, i streszczenia, i opracowania. Bo to się jednak przydaje. Tylko z tymi epokami mam cały czas problem. Ale może jak będę je przerabiać po kolei, to mi się coś tam utrwali, nie? No. No i to w sumie by było na tyle. W sumie go jeszcze otworzę sobie. Moją ręką jedną. O, super sprawa. Taki fajny, przeźroczysty. Tutaj mam, widzę miareczkę, podziałkę. Do 5, czyli to ma 80, 90 ml on będzie miał, albo 85, bo tutaj ma 80 u góry. Tak, to w środku jest instrukcja. Kuleczka działa, jak widać. I taka przesłodka myszka tutaj jest u góry. No, także dzięki bardzo, mi się na pewno on przyda. Jak będę miała klatkę, a jak nie, no to będę robić na rzep albo coś. Albo sobie zrobię taką podstawkę, bo też widziałam, że można z jakichś tych. Bo ogólnie teraz dla gryzoni, jak będę robiła akcesoria, no to właśnie ja bym wolała jednak chyba wziąć, no i po prostu robić sobie sama, no bo jednak wydatki na to są dość spore, bym powiedziała. Wystarczy, że sama klatka jest dość droga.
A co dopiero właśnie na takie akcesoria różne. A już na jednego chomika przecież ile ja hajsów wydałam. Masakra, nie? I tak żałuję, że kupiłam akwarium takie, a nie samle na przykład. Albo klatkę, bo chociaż klatka mi się chyba by nie zmieściła. Bo ta wnęka tutaj ma 80 na 50. Bo tak? Dobrze mówię? Ile ona ma szerokości? Na pewno ma długości 70, a szerokości ma chyba 45, tak mi się wydaje. 40 albo 45 ma szerokości. Także no i tak już jest dla mnie za małe, z czego zrobiłam troszeczkę za wysokie, bo mój chomik praktycznie w ogóle nie kopie w ściółce. W ogóle jest mało aktywna, że tak powiem. Najwięcej biega na kołowrotku i w ogóle, albo śpi. Więc no to nie jest zbyt rozrywkowy chomik, że tak powiem. Mam nadzieję, że ten syryjski będzie taki bardziej proludzki, bo ona niby jest zainteresowana człowiekiem, ale żeby na przykład wejść na rękę, to już nie. Jak weźmiesz ją na kokosa, to wejdzie i trochę po tobie będzie biegać i tak dalej. Ale nie jest taka, żeby ją mijać czy coś, nie. Ona jest, to mały ADHD-owiec jest i po prostu no nie lubi na przykład na plecki, nie lubi takich rzeczy, nie zaśnie na człowieku, po prostu będzie biegać, uciekać, robić kupy. <laughs> No. A no, może syryjskie będzie bardziej taki, wiecie, milusiński. Liczę na to, dlatego chcę wziąć z hodowli. Albo z domu tymczasowego. No. I co chciałam dodać o tym akwarium, to że dałam na nie 250 zł razem z wysyłką, a ono ma szkło 3 mm, czy tam 4, czyli nie nadaje się na wodę. I to jest ta lipa niestety. Bo jakbym wzięła grubsze szkło, to bym zapłaciła ponad 300 za samo akwarium. A to dla mnie zbyt duży wydatek i naprawdę żałuję, że nie wzięłam czy boba, czy czegokolwiek innego, tylko wybuliłam tyle hajsu na takie mega ciężkie akwarium, które ja ledwo noszę. A jednak no, ja jestem wyprawiona w noszeniu ciężkich gokardów, w podnoszeniu i tak dalej. Ale to dla mnie to jest masakra, żeby cokolwiek z tym ruszyć, nie? <clears throat> Więc no jest ciekawie. No tak czy siak na studia oczywiście nie zabieram akwarium, nie ma nawet takiej opcji. Ja będę kupowała samlę oddzielną, bo tam mam jedną u góry, ale ona jest, to jest ta nie największa, tylko ta mniejsza troszeczkę. Bo tak sobie obliczyłam, że to największe bym się nie zmieściła tam na szafie, więc no. I tak sobie myślałam, że może ta jedna mała samla, o ile nie będę tam trzymała właśnie tych rzeczy, to będzie dla mysza, w sensie dla jednej myszki, dla samca. Ale jeszcze zobaczę właśnie, jak to będzie.
Dopiero zobaczę, ile będę miała miejsca w mieszkaniu na studiach. Wtedy będę myśleć. Bo na przykład sama klatka dla szczurów, ja bym wzięła pewnie Frodo albo Perfekta tego zwykłego, bo więcej niż 3 szczury ja na pewno nie mam zamiaru mieć. Więc no, ona też jest podobno duża. Ja nie widziałam jej na żywo, ale jest podobno dość wysoka. I zajmuje dużo miejsca, jest droga. Więc no, póki co odkładam właśnie sobie hajs z tej całej kolekcji, co tutaj sprzedałam. No to ja sobie zostawiłam praktycznie wszystko. No i sobie odkładam, nie? Czy to na paliwo, czy to właśnie na utrzymanie zwierzątek i tak dalej. Bo no, właśnie. To chyba wszystko. Już trwa prawie 14 minut ten filmik, a ja tylko gadam. A zaraz znowu będzie vlog z tego, a nie filmik. No i właśnie vlogi będą teraz coraz częściej, bym powiedziała wręcz. Czy to z malowania, czy z czegokolwiek. No. No to by było na tyle. Ja Ci, Alu, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za prezencik i mam nadzieję, że case'y też Ci się spodobają i będą Ci służyły. No. To dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia. Cześć!